Ty, patrz, widziałaś gościa? Czekaj, niech się skończy. YouTuberek nuty stroi, coś tam, coś tam pieprzy sobie. O, patrz.
I Lord Kruszwil.
Uuu, Marek.
Dobra, dostałem nominację do tego Hot 16, ale to nie wszystko, bo jeszcze...
I co, podejmujesz wyzwanie?
Chwilka, to nie wszystko. Patrz, tutaj kolejny gościu.
A z mojej strony nominuję
Patrz, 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 widzisz? I Kruszwil.
oraz
A to jeszcze nie wszystko. Jeszcze jest jeden, znaczy jeszcze jest więcej, ale...
Pewnie więcej.
Patrz, tutaj. Ale to jakaś masakra jest, to nawet nie warto o tym nic mówić.
Co to jest? Ojej.
Dlatego zobaczymy sobie w opis, patrz. Moje nominacje, Disco Marek. Znaczy ogólnie te wszystkie Hot 16, które mnie nominowały, no to takie... Kto do mnie dzwoni? Halo? No, zaraz jesteśmy. Już wyjeżdżamy. No, dzwoni do mnie ojciec, już mam umówione studio, ale kończąc to, co mówiłem, te szesnastki to są takie sobie, dlatego postanowiłem nagrać zajebistą Hot 16 i teraz trzeba o wszystkim poinformować Maćka. Chodź, Karolina, idziemy.
Trzeba go pewnie jeszcze obudzić.
No, pewnie trzeba będzie go obudzić, ale nagram pierwszą Hot 16 Disco Polo. Chyba to będzie w ogóle pierwsza w historii.
Chyba jeszcze nie było nigdy takiej. Wszyscy rapują, śpiewają.
Tak, wszyscy rapują, ostatnio tam widziałem jakieś śpiewane, popowe, coś w tym stylu, ale disco polo jeszcze nigdy nie było.
No, ale disco polo też jeszcze nie widziałam.
Jak go obudzić?
Nie wiem, nie wiem.
Może mu odpalę tą szesnastkę.
Pewnie śpi jak... No, tylko jak na cały regulator.
Słuchaj!
Witam, tutaj kamerzysta. Dzięki mocne za nominację. To moja gorąca szesnastka.
Co to za... Co to?
Wiesz, że dostałem nominację, żeby nagrać Hot 16?
Od kogo?
A od Kamusia.
Kamuś cię nominował?
No nie wiem właśnie, o co chodzi, ale gościu mnie nominował.
A to kim on jest, żeby dawać nominację?
Nie wiem, ale słuchaj.
Raperem?
No chyba tak, ale słuchaj, musimy nagrać Hot 16.
Chyba.
Ty i ja. Dostaliśmy specjalne zadanie.
Ale co, podwójnie?
Ale jak?
To znaczy ja myślałem bardziej nad tym, że ja ciebie nominuję po prostu.
Taki duet? O.
Dobra, fajnie. A wrzucisz mnie na disco Marka?
No i... No nie, ja to wrzucam przecież na ten kanał.
A.
Już nie będę jak inni robił sobie minutowego filmiku, jak sobie nagram cały film. Także drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku zobaczycie aż dwie Hot 16. Jedna w stylu Disco Polo, druga w sumie też w stylu Disco Polo. Także zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał. Kliknijcie czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. A my właśnie udajemy się do specjalnego studia nagraniowego, gdzie nagramy swoje Hot 16. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Ty, Karzeł, gdzie ty uciekasz? Jesteśmy na miejscu, tutaj mamy zajebiste studio. Siema!
Cześć, macie mikser.
Mamy wszystko, dzisiaj nagrywamy muzykę.
Siemano. Jedźcie zapalić, cześć kochanie.
Cześć, cześć.
Cześć. No wchodźcie do góry, zapraszam.
No jasne, że idzie.
Pewnie, zapraszam.
Co się z Mercedesem stało?
Nie chciał zapalić, ale już wiemy co. Chodźcie, kochani.
To widzimy się później, my się rozpakujemy ze wszystkim i nagramy Hot 16. A ty masz już tekst, Maciek?
Mam.
Bo ja zamierzam się nominować, tak?
A ja mam tekst.
Ale ode mnie nominacja, a nie od kogoś innego.
No to bardzo dobrze.
Ode mnie nominację bierz, a nie od kogoś innego.
No od ciebie.
Jeszcze musimy przelać, jak wiadomo, pieniądze.
Długa pesos?
Tak. Dobra, zaraz porozmawiamy dalej. Dobre, nie? Także jesteśmy już na miejscu.
Podoba ci się? Dobrze?
No zajebiście jest. No, dobre nagłośnienie. To jest To jest najlepsze studio na świecie, nie?
Dobre! Bardzo dobre nagłośnienie.
Inni to sobie nagrywają gdzieś w piwnicy, a my...
Co?
Inni to gdzieś nagrywają te szesnastki w piwnicy.
Ja cię w ogóle nie słyszę!
No pokaż to. Jak basen. Dobra, przyciszyliśmy to. No jest ogólnie mocne, nie?
No, jest sztos.
W każdym razie Hot16challenge polega na tym, że kolejne osoby, które się nominują, nagrywają sobie 16 wersów rapu. Ogólnie no piosenki. Osoby nominowane powinny wpłacić pieniądze na zbiórkę, która została otworzona na stronie siepomaga.pl, ale oprócz osób nominowanych również każdy może wpłacać pieniądze.
Pomaga.
Po prostu jeżeli ktoś czuje taką potrzebę i ma jakiś wolny hajs, no to jak najbardziej można wpłacać tyle, ile po prostu uzna się za słuszne. I przede wszystkim to na pewno każda nominowana osoba powinna coś wpłacić. Zgadza się?
Dokładnie tak.
To Maciuś, wyskakuj z hajsu, tyle ile uznasz za słuszne, tyle po prostu wpłacasz i nagrywasz przy tym te 16 wersów. No dobra.
Więcej nie mam.
Ja ci zrobię przewalutowanie i wpłacimy.
O.
No, każdy daje tyle ile ma i za chwilę zabieramy się za nagrywanie piosenki, ponieważ ta cała akcja ma na celu rozpromowanie tego, żeby jak najwięcej osób wpłaciło. Na ten moment zebrali tam już 1,5 miliona, nie?
No, prawie półtorej.
Zajebisty wynik.
To jest naprawdę ogromny zasięg.
Także pamiętajcie, każdy daje to co ma, nawet każda złotówka się liczy. I co, działamy, nie?
No chyba tak.
Trzeba nagrywać.
Działamy, działamy koniecznie.
No, ale studio nagraniowe pierwsza klasa.
No tak, chyba najlepsze ze wszystkich, którzy nagrywają Hot 16.
Niektórzy siedzą sobie w piwnicy, nagrywają, ale można też to zrobić u ojca.
A patrz, jakie tu jest wygłuszenie.
Petarda.
Ile bierzesz za godzinę nagrywania, jak ktoś przyjdzie do ciebie?
No raczej.
Nie, nie ma, nie wynajmuję.
No właśnie, no właśnie.
Nie da rady.
Po znajomościach trzeba. To będzie najlepsza szesnastka, jaką kiedykolwiek żeście państwo usłyszeli. No, chciałbym powiedzieć, że nie nagramy.
Dlaczego nie? Nagramy.
No bo sprzętu nie ma.
No to jedziemy dokupić jedną rzecz.
Tyle sprzętu jest na górze, a nie ma podstawowego do nagrywania.
Nagramy, nagramy.
Także musimy jechać. Maciuś, daj z siebie wszystko. Wiesz co kupić?
Wiem, Lamborghini.
Lamborghini.
Za to, co mam tu w ręku. Sprzedasz mi? Arek?
Tak jest.
No. Widziałeś? Umiesz takie deale robić?
No to masz, idź, nagraj jak się jeździ. Bo ty jesteś karzeł akrobata.
O właśnie.
Jedziemy sobie lambolocikiem po kartę dźwiękową.
Tak jest. Jedziemy na i zakupy robimy małe.
Byliśmy w sklepie.
Tak, mamy kabel, mamy słuchawki, bo zepsuły nam się słuchawki, mamy kartę.
No.
Także idziemy szaleć.
Jedziemy teraz już do domu i nagrywamy.
Dobra, także jesteśmy gotowi, przynajmniej ja jestem gotowy. Maciek, bo ty będziesz przeze mnie nominowany, a i w sumie ciebie też bym chciał nominować, co to?
Zgadzam się, jak najbardziej też.
Karolina, też chcesz?
Jestem na tak.
Bo teraz mogę wszystkich
Ja?
Będziemy muzykami.
nominować.
Ale ja nie umiem śpiewać,
Wszyscy. Ale
Karolina nie
A wiesz, że jeszcze musi
Marek.
muzykami to nie.
piekarz, ja też nie
hajs musi jeszcze wpłacić na akcję charytatywną.
płacimy. To Karolina robimy tak samo.
No.
Nie będziemy gorsi od niej.
Ty chcesz czy nie?
Ale ja nie umiem śpiewać, Marek.
No wiem właśnie i w tym problem. To co, ciebie nie nominujemy?
No, ja nie umiem śpiewać.
Dobra, to tobie odpuścimy. W każdym razie przygotowałem sobie tekst i słuchajcie, to będzie pierwsze Hot 16 Disco Polo. Disco Polo.
<laughs> Disco.
Czaisz to?
Pasuje.
Disco Polo. Raperzy to nagrywają, a ja przychodzę sobie, nagrywam Disco Polo. Czaisz to? Patrz, ja nie będę jeszcze śpiewał tutaj, bo to będzie oczywiście niespodzianka na sam koniec, ale tekst mam już. Oddałem ci serce, oddałem marzenia, nie oddam nic więcej, bo nic więcej nie mam. Powtórka, oddałem ci serce, oddałem marzenia, nie oddam Nic więcej, bo nic więcej nie mam. Chciałem z tobą już być, ej, ej, do końca naszych chwil, ej, ej. Chciałem o tobie śnić, ej, ej, do końca naszych chwil, ej, ej.
Ej, ej.
Dziś nagrywam Hot 16, bo dostałem nominację. W walce chętnie też pomogę, się pomaga, przelew zrobię. Skończę pisać tekst o tobie, zawróciłaś w mojej głowie. Planowałem wielki love i nie wiem, co teraz zrobię. A więc teraz mała, masz przy sobie Marka. Dużo byś oddała, żeby tak już wieczność trwała. I powtórka. A więc teraz
Marek, ty recytujesz?
No on wiesz.
recytuję póki co.
<laughs>
A więc teraz mała. No i leci jeszcze raz refren. Ogólnie beat jest naprawdę zajebisty. No tutaj niestety nie mogę puścić bitu, bo podłączyliśmy. I w ogóle tutaj Kubańczyk po prostu nam pomógł zajebiście. Bo ja nie wiedziałem, co kupić, bo ja tak, no wiesz, w obsłudze to średnio, ale powiedział, słuchaj, kup Focusrite 2 i 2, cokolwiek to znaczy, wtyknij ten kabel duży tutaj. Powiedział, żeby wtyknąć tutaj, gdzie są słuchawki, kliknąć to 48V, no jakoś śmiga, nie?
I dwa mikrofony można podłączyć. Można dwa mikrofony podłączyć.
A to już nie mówił.
To duet możecie zrobić.
A możemy duet zrobić, bo są dwa mikrofony, są wejścia na dwa mikrofony.
Serio?
Tak, na 100%.
Bo ja się nie znam, ale to dzięki Kubańczykowi. Kubańczyk, dziękujemy ci wszyscy. Bez ciebie ta Hot 16 by nie powstała. No i jeszcze ma tego programa, co Kubańczyk używa, zobacz. Tak to wygląda tutaj. Tutaj wrzucasz sobie beat, tutaj klikasz, żeby się nagrywało i nagrywasz generalnie. To co? Ja muszę rozgrzać się i możemy nagrywać.
Co ty, pompki?
Nadgarstki, pamiętaj o nadgarstkach.
Rozgrzewam nadgarstki i będziemy robić Hot 16 Disco Polo.
Jesteś pewny, że aby na pewno jest to potrzebne do śpiewania?
To jest nieodłączny element.
Tak, dokładnie. To w takim razie DJ Karzeł, dawaj do laptopa i nagrywamy.
Podstawa.
Także widzimy się za chwilę i będziemy to wszystko nagrywać. Oczywiście trzeba to zrobić na części, tak jak pan Kubańczyk uczył. Kameruje się.
No.
Cześć, to Sławomir.
A nie Disco Marek?
Nie, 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 już nie. Dziś nagrywam Hot 16, bo dostałem nominację w walce. Chętnie też pomogę, się pomaga, przelew zrobię.
Ale słodko.
Mamy kawałek. Oczywiście zabrakło oddechu. Wiem, że te szesnastki się podobno nagrywa na raz, ale kto by się przejmował. My zrobimy sobie tutaj podbiteczki, będzie wszystko dopasowane idealnie. Tylko sobie odsłucham, czy dobrze to zrobiłem.
Czy robił ktoś kiedykolwiek Hot 16 Disco Polo?
Nie, raczej nie. Ale wiesz, to jest Marek. On nigdy nie zrobi tego jak wszyscy.
<laughs>
Chyba zjebałem. To jeszcze raz lecimy. Dziś nagrywam Hot 16, bo dostałem nominację w walce. Nie, to powiem ci, że trzeba na raz, bo bezpiecznie jest, tak? Po jednym wersie lecimy. Kręć to, kręć to.
No kręcę.
Żeby nie było, że ktoś inny śpiewa.
Tak, Sławomir przyjechał i zaśpiewał.
Dziś nagrywam Hot 16, bo dostałem nominację w walce. Chętnie też pomogę, się pomaga, przelew zrobię. No widzisz, na końcu się załamuje głos. No mówię, to po prostu na raz trzeba, nie? Załamuje się, racja.
Ja będę lepszy.
Załamuje mi się głos, nie?
No trochę.
No właśnie. Dziś nagrywam Hot 16, bo dostałem nominację. No patrz teraz.
A jaki mamy perfekcyjny pop filter?
A, właśnie, to jest nasz popfiltr.
<laughs>
No bo po prostu nie było. Jakoś to tak wyszło, że po prostu nie było popfiltra.
No naciśnij.
I teraz słuchajcie, nagrywamy teraz drugi wers zwrotki. Słuchaj tego. W walce chętnie też pomogę, się pomaga, przelew zrobię. Dobra, lecimy kolejny.
Ale ładnie.
Nagrywać to jeszcze?
Kręć cały czas! Człowieku, jeszcze sobie potańczymy. Co teraz jest dalej? Skończę pisać tekst o tobie. Zawróciłaś w mojej głowie. Skończę pisać tekst o tobie, zawróciłaś w mojej głowie.
Ale w sumie to najlepsze z tego wszystkiego to są te twoje ruchy.
Dobra, jedna poprawka będzie drugiego wersa. W walce chętnie też pomogę się, pomaga, przelew zrobię.
Dobra, może nagrasz więcej i wtedy włączę, bo to...
Jasne, jasne. Problemu. Po prostu zobaczymy, jak już to będzie mniej więcej gotowe. A oczywiście gotowego kawałka nie będziecie mogli tutaj posłuchać, ale oglądajcie ten film do końca, żeby dowiedzieć się, gdzie można będzie posłuchać tego.
A będzie po filmie, czy przed filmem?
Ja póki co nie zdradzam szczegółów, bo jeszcze rozmyślam nad tym, jak to wszystko zaplanować.
Mhm. Dobra.
Masz nominację.
Mam nominację?
Masz nominację.
To się bardzo cieszę, naprawdę.
No kurde, człowieku, wszyscy zaraz sobie będziemy nagrywać.
Bęk. No i co zobacz.
To nagraj ją może.
Nie? Ja tu już zasypiam. Wiesz, ile my tu już tutaj siedzimy?
Czwartą dobę.
No, nie no, nie trwa.
Skończyłem.
Już?
Tak.
No całkiem nie aż tak dużo ci czasu to zajęło.
Patrz.
Co tam masz ciekawego do pokazania?
No słuchaj. To jest Disco Polo. Oddałem ci serce. Oczywiście nieskończone, a pełną wersję będzie można posłuchać już dzisiaj. O godzinie 17:30 ruszy premiera na tym kanale, na kanale Lord Marek i oczywiście moje nominacje są następujące. Mega Kot
Bęk, bęk, mega kot samolot.
oraz Karzeł. Karzeł, co ty robisz? Karzeł!
Co?
Dawaj tutaj, nagrywamy ciebie!
Poczekaj, muszę sobie przepisać tekst.
Maciek aktualnie przepisuje tekst, zabieramy się za nagrywanie Maćka, a później za nagrywanie ojca.
Będzie grubo. Zapraszamy do reklamy. Nie bęk.
Nie no, ale ja jestem ogólnie ze swojego w miarę zadowolony.
Nie w miarę, bardzo zadowolony.
Może być.
Bardzo zadowolony jest.
Widać po nim, że zadowolony, nie?
Tak, tak, nas nie oszukasz. To nie co było wczoraj w Międzyzdrojach.
Zobaczymy, co będzie, jak to po prostu będzie gotowe, bo oczywiście to wysyła się do takiego ala Kubańczyka, tak zwanego werby, i on to robi. I tyle.
No nie zrobiłeś ty, bez przesady.
A, czyli ty na łatwiznę, Marek, idziesz, tak?
No tak, a co ja mam to tu? Ja się nie znam na tym. Ja musiałem się spytać w ogóle, co trzeba tutaj kupić, jaki program trzeba włączyć. Jakoś to wziąłem, pouruchamiałem, zaśpiewałem i tyle.
No tak, ale wiesz, zaśpiewać to też sztuka.
No to w takim razie czekamy na Karzełka, aż on coś ciekawego wymyśli. A może ja w międzyczasie jeszcze bonusa nagram.
Jakiego bonusa?
No zobaczysz zaraz.
Może być grubo.
Idzie, idzie, idzie Karzeł. Masz już napisane?
Mam przepisane, tylko że muszę jeszcze się zastanowić nad jednym. Muszę wers zmienić.
Nad czym? No to zmieniaj, szybko.
No spoko, zaraz zmienię. Daj mi tam.
A ja tu robię bonus tracka, wiesz?
Jakiego bonus tracka?
Też ma 16 wersów.
I co? Ale jak ty robisz? Ja nie rozumiem.
No posłuchaj bitu.
I o co chodzi z tym jeszcze?
Załóż słuchawki, posłuchaj bitu mojego bonus tracka.
Dawaj.
Jest na co czekać?
Czy tu nie ma wokali?
Ale no zaraz będą.
Zaskoczą cię.
Jest na co czekać? Taki bonus, też ma 16 wersów.
Czekaj, bo ja teraz nie ogarniam.
Dobra, nie musisz ogarniać, zaraz posłuchasz efektu finalnego.
Ej, to jest
A to by się serio podobał ten kemping, czy nie?
Nie, ale tak, że śmiesznie, że holenderski klimat. Nie no, tragedia w Bleszance mieszkać.
Tragedia to była. Zawiodłeś nas.
Wiem.
Ale o czym wy w ogóle rozmawiacie teraz? To jest tak wielki i doniosły moment, że Maciek teraz się przygotowuje do rapowania.
A ja pościel tu ścielewam.
No właśnie, to jest po prostu brak okazania szacunku dla karów. No to jest artysta, młody artysta.
Co?
Jesteś młodym artystą. Jak tam? Gotowy? Czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie.
No dobra. Dobra, skończyliśmy i powiem ci, znaczy inaczej. Ja bym chciał to zrobić na podstawie porównania. Pokażę ci, no szczerze mówiąc to przeczytam tobie cienkiego śmiecia i frajera. O.
Ale co?
No zobacz, wchodzimy sobie na internet tutaj.
No.
Piszesz YouTube i nie ma internetu.
I co tam wpisujesz?
Dobra, mamy już internet. Patrz, piszesz Mini Mike Hot 16. Patrz, widzisz to? Słuchaj tego.
No, widzę.
Słyszysz gościa? Gościa się skarłem.
Welcome to California, gdzie życie inaczej wygląda.
Żenada, co?
Dzięki kury za nominację. Mam nadzieję, że miałeś rację, bracie.
Żenada po prostu. Z całym szacunkiem do Mini Mike'a, ale to, co zrobił, to jest po prostu żenada.
Hot 16 Challenge.
Teraz posłuchajcie, co zrobił mój syn kochany, Karzełek.
Kawałek, ale kawałek tylko.
No kawałeczek, kawałeczek i to jest bez żadnego miksu i tak dalej. To dopiero idzie do miksu. To jest zajebiste.
Siema mordy, tutaj Maciek, dzięki ojciec za nominację. Pomaga.
To jest zajebiste.
Dzięki ojciec za nominację.
To bez miksu tak dobrze brzmi, a co dopiero będzie, jak to się zmiksuje. Czyli wychodzi na to, że jednak nawet jeżeli on nie potrafi mówić, to może nagrać zajebistą piosenkę, także Mini Mike nie postarał się i pierwszy raz przyznam, że jesteś lepszy od Mini Mike'a. Dużo lepszy.
Dziękuję.
W takim razie my w sumie skończyliśmy na dzisiaj. Jutro natomiast będziemy nagrywać ojca, ponieważ jest aktualnie godzina 2:30, no i wypadałoby już iść spać. A Karolina już dawno odpadła. Tu jest w ogóle ona jeszcze?
Przestań, nie dotykaj mnie nawet, no kurde.
Jest chyba bardzo śpiąca. Dobra, w takim razie wy w sumie widzicie dzisiaj moją Hot 16 o godzinie 17:30, natomiast ich Hot 16 zobaczycie jutro. Także widzimy się w sumie jutro.
Ale nie? Ale dzisiaj?
Dobra, nieważne. W każdym razie, no po prostu, będzie fajnie. Buziaki. Wstał nasz artysta. Jak się czuje dzisiaj, panie muzyku? Dobra, w każdym razie musimy jechać, a to już jest skończone. Zajebiste to jest. Mimo że wczorajsze, no to i dalej tak samo zajebiste. Ej, mordo, wiesz, jestem Maciek, jestem...
Siema mordy, tutaj Maciek, dzięki ojciec za nominację.
Zajebiste, nie?
Się pomaga, zbiórkę macie, zebraliśmy ponad bańkę.
No i sobie skończymy jeszcze Mega Kota wieczorem, nie?
No.
Musimy jeszcze nagrać, że udajemy, że śpiewamy.
No taki teledysk.
No, przed mikrofonem. Że niby z telefonu czytasz albo...
Tylko to już bez tej firanki.
No, zdejmiemy. Będziemy udawać, że śpiewamy. Także jeszcze nie skończyliśmy Hot 16. A w ogóle podobno na to jest 72 godziny. Z tym, że w opisie zawsze jest napisane, że 72 godziny na nagranie. A ja nagrałem 72 godziny, ale wrzucę po ilu? Po 80, po prawie 90 godzinach. Ale nagrane po 48. No wiadomo, 2 dni, no to trzeba mieć, żeby to jakoś brzmiało. Niestety, ale Hot 16 Maćka oraz w sumie twoja leży pod ogromnym znakiem zapytania, ponieważ Maciek uciekł, nie ma go tutaj, nie wiadomo, co się z nim teraz dzieje. Teoretycznie macie 72 godziny na to, żeby odpowiedzieć.
No musimy go znaleźć koniecznie, bo jest przypał jak cholera.
Także po prostu w tym filmie już nic więcej się nie wydarzy, no bo po prostu Maciek uciekł.
I to naprawdę, serio, to nie ma tu bariery żadnej.
No, jest godzina 3 w nocy, jego nadal nie ma od 6 godzin, nie można się z nim w żaden sposób skontaktować, no i po prostu nie mamy jak dograć tego, że on udaje, że śpiewa. Także...
Nie no, on się śpiewać miał.
A jeszcze twój tekst ukradł.
No wiem. Jeszcze miał go zmodernizować.
No, bo Maciek pisał dla ciebie tekst i sobie poszedł z tym tekstem, także twoja i Maćka Hot 16 leży pod ogromnym znakiem zapytania.
Tak.
Ja za chwilę nagram sobie, jak udaję, że śpiewam do mikrofonu. No i w sumie moja 16 pojawi się dzisiaj o godzinie 17:30, Natomiast z waszą to nie wiadomo.
No musimy coś z tym zrobić. Kurde, Marek, jestem też wkurzony jak cholera, także to...
Także to było na tyle w tym filmie. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Bang, bang.
Niestety w tym filmie zrobiliśmy tylko jedną Hot 16. Ja za chwilę dogrywam, jak udaję, że śpiewam. No i tyle. Do zobaczenia.
Dupa.